Yo, siemanko, z tej strony Bart. Ja wam pokażę, jak driftować w GTA San Andreas. I patrzcie, pierw musicie przebić sobie tylne opony dwie. Patrzcie. Możecie sobie tak robić. I driftujecie. Się dziwnie to jeździ, bo jest takie bardzo dziwne. Ja wam nawet polecam. Możecie jakąś fajną fureczkę kupić, zrobić albo ukraść i wtedy możecie to, patrzcie. Lecimy. Gdzie tak można w GTA San Andreas driftować, kółeczka robić. I przejedziemy babkę. Czekaj, co? Potrącony. Ło. Zawożę to auto do garażu i już zaraz koniec. Czekajcie. Gdzie tu ten garaż? O, gdzie tu ten garaż? Patrzcie, wjeżdżamy już do garażu. A bo ja nie wjeżdżam, bo mi się nie chce. I papa! Pi, pi, szka!